Siema! Dzisiaj mam case'a do telefonu Asus ZenFone pięć Pro. Tu mam jeden, ostatnio miałem drugi, którego nie rozpakowałem na wizji. Stwierdziłem, co może być fascynującego w case'ie. Ale jednak ten case jest lepszy niż sądziłem. Jednak mogłem go roz-, rozpakować na wizji. Okej, no. Telefon jest taki dosyć przeciętnej grubości, ze względu na dużą baterię. Case składa się właśnie z dwóch takich zaślepek, góra-dół. Cały plastik jest super w dotyku, z wycięciami odpowiednimi. Guziki też działają całkiem, całkiem tak, yy, żwawo. Jedynie co to jest jeden guzik dwustronny, no a tutaj zrobili jako dwa osobne, to tak troszkę specyficznie chodzi, ale nie jest źle. A ogółem telefon, jak to jest zapinane, też jest bardzo fajne. Z dziurkami na wszystkie odpowiednie akcesoria. Troszeczkę sekundy wymaga od, założenie tego, ale jest dosyć naprawdę solidne i fajne w dotyku. Jedynie co może tu przeszkadzać, że to odstaje dosyć mocno, więc naciskanie tego tak z góry na dół jest trochę niewygodne. Z góry to samo. O, widzicie, dopiero za którymś razem udaje mi się tak naprawdę otworzyć to menu górne, bo jak... Pyk. I dopiero tu. Także no, działa, działa, działa dobrze. Do pewnego stopnia tylko. Okej, nas... ale otwórzmy następną paczkę. No niestety. Cięcie. Tada. W zestawie do tamtego dostałem też szybkę. Nie pamiętam, czy widziałem to, czy, czy nie. Ale... Ale no... Kurczę, ten jest, ten ma imitować taką ala skórkę, oczywiście plastik, a nie skórka. Wydaje mi się solidniejszy, w sensie grub-, grubości. No, w dotyku to, to nie jest to samo. No ale wydaje mi się, że mniej się ślizga.
No, to wycięcie bardziej odpowiadało faktycznemu kształtu. To jest bardziej pionowe. Wydaje mi się, że to bardziej osłania. Więc mamy dwa podejścia do jak najcieńszego case'a. Troszkę grubszy, ale w sumie dobrze leżący w ręce. Na tą chwilę pozostanę przy tym, dopóki mi się nie zniszczy. Wydaje mi się, troszkę, troszeczkę bardziej mi odpowiada fakt, że okej. Czyli działa. Wolę ten, jest, jest zdecydowanie chudszy. To nie od, to jest, e, ramka jest odstająca i ochronna, tutaj jest wgłębieniem. Grubościowo też jest istotna różnica. No, co kto woli. Mi się chyba podoba taka, taka czerwona, przyjemna w dotyku, chudsza troszeczkę.